Moi drodzy, dzisiaj zagramy państwem, o którym chyba nikt z was nie pomyślał, żebyśmy zagrali. Jest to jedno z państw chyba bardziej zapomnianych i nie widziałem zbyt dużo filmów z tego państwa. A mianowicie, moi drodzy, dzisiaj zagramy Islandią i postaramy się stworzyć imperium, które pod swoim panowaniem będzie miało wszystkie możliwe wyspy na mapie. Witajcie, moi drodzy, z tej strony Ryniu i oczywiście, jeżeli taki odcinek wam się podoba, nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę. A jeżeli wy macie jakieś też pomysły, mokre sny w Crusader Kings 3, to piszcie śmiało w komentarzach. Tutaj, moi drodzy, na samym początku, jeżeli mamy Islandię, mamy do wyboru dwóch władców. Albo przywódczynię, która jest wiarą tutaj katolicką, albo tutaj wiarę nordycką. Z tego co widzę, ta połowa Islandii jeszcze nie została nawrócona na wiarę katolicką. No i tutaj na tych wyspach też tutaj mamy dominację wiary nordyckiej, więc może być ciekawie. Może postaramy się zagrać właśnie katolikami? Nazwijmy gościa David. Już tutaj mamy fajne tutaj logo dynastii, więc nawet nic nie musimy zmieniać. Może teraz pójdziemy w genialnego stratega, bo ostatnio ciągle szedłem w zarządzanie. I może niech będzie ambitny, arogancki i pracowity, więc tutaj mogą być fajne rzeczy ze stresem związane. I proszę bardzo, tak będzie się prezentować. I w sumie mamy tutaj dwie domeny pod sobą i dwie domeny są tutaj do zdobycia. Okej. Pójdziemy sobie w skupienie na rycerskości i tutaj w to drzewko szarmanta. Tutaj mamy też jakąś partnerkę na żonę, Cerys. Całkiem niezłe statystyki, jeszcze jest inteligentna. Tutaj postaramy się nawrócić oczywiście te prowincje już na samym początku, a nasza żona będzie nas wspierać tutaj w walce, żebyśmy mieli więcej poborowych. Chociaż nie wiem, czy to nie jest dobrym pomysłem już zaatakować naszego przeciwnika. Mamy troszeczkę więcej armii. On tutaj, z tego co widzę, jeszcze mu się w ogóle ta armia uzupełnia. No więc to jest chyba dobry moment, od razu atakujemy. Już tutaj uciekają, będziemy się chyba gonić tak teraz, że tak powiem, wokół wyspy. No i on teraz gdzieś tam w morze ucieka, elegancko. Dobra, chodźmy na stolicę, może tak będzie łatwiej. O, i na stolicę uciekł. Nie no, genialne. Dobra, dochodzi do pierwszego starcia i wygrywamy, okej. Zresztą ja bym wolał wycofać wojska, żeby się trochę ogarnęły. Udaje nam się wygrać kolejną bitwę. Elegancko. Teraz powinniśmy dać radę to przejąć i zakończyć wojnę. I mamy to. Mamy prowincję. Tylko tutaj z tego co widzę jeszcze jest ustrój plemienny. A dobra, mam wszędzie tutaj ustrój plemienny, okej. Bo myślałem, że już może feudalizm, ale okej. I tutaj gra nam podpowiada, że możemy wypowiedzieć kolejną wojnę o podbój Wysp Owczych. Mamy trochę pieniędzy, oni mają mniejsze wojsko, chociaż takie jakościowe z tego co widzę, ale powinniśmy dać radę. Dochodzi do bitwy i wygrywamy, moi drodzy, więc całkiem spoko. Będziemy mieli Wyspy Owcze i możemy ponownie wypowiedzieć wojnę. Już teraz ostatnie hrabstwo na Islandii. No teraz już mamy o wiele większą przewagę, więc to powinno być o wiele prostszy temat. No armia rozgromiona i teraz tylko przejmujemy prowincję. I udało nam się zjednoczyć Islandię. Teraz tylko kwestia utworzenia tytułu. I tworzymy, moi drodzy, Księstwo Islandii. Teraz jesteśmy uznani za potężnego jarla. I sobie wypowiemy, moi drodzy, wojnę o kolejne wyspy. Miejmy nadzieję, że to żadna jakiś Nord tutaj nie dołączy. Płyniemy sobie tutaj. Jeszcze tylko 4 golda.
Lądujemy na wyspach, bijemy się i wygrywamy. I teraz tylko przejąć. Już mamy za dużo domen, więc sobie utworzymy jakiegoś wasala, żeby nam to ogarniał. W sumie tutaj mamy kilka takich wysepek tutaj, ale to byśmy musieli się bić tutaj z tą Szkocją. Tu jeszcze mamy jedną wysepkę. W ogóle tak myślałem, czy podbijać Irlandię i Wielką Brytanię, ale myślę, że to jest już takie za duże, żeby nazywać to wyspą, ale na przykład tutaj na przykład mamy Gotlandię i tutaj na pewno byśmy się o nią upomnieli. I przede wszystkim tutaj mamy wysepki takie, już koło Hiszpanii i Afryki. W sumie jakby nie było, gramy plemieniem, więc możemy sobie wystawić normalnie armię tutaj najeźdźców. Na przykład mogliby sobie ruszyć na jakieś wyspy tutaj, albo i nie. O, to jeszcze jakieś mamy bunty. 200 chłopa. I moi drodzy, tutaj rzucimy się na Gotlandię, bo widzę, że utraciła wszystkie możliwe sojusze, co mi się bardzo podoba. My już mamy całkiem pokaźną armię, bo 2,5 tysiąca, więc wysyłamy ich na Gotlandię i Gotlandia będzie nasza. Dobra, wbijamy do nich. No i mają szans. Zbyt mała armia. Islandia, potęga. I elegancko już należy do nas. Pewnie większość tutaj krajów się zastanawia, co to jest Islandia. Mamy tutaj Gotlandię. Teraz jeżeli chodzi o wyspy, to tutaj mamy te wysepki. Madera. Tylko niestety tu jest taki problem, że jesteśmy zbyt daleko, żeby tutaj właśnie wypowiedzieć wojnę. To samo tutaj Majorki też nie zdobędziemy. Kurde. Chyba że faktycznie podbijemy Irlandię. Chyba trzeba będzie tak zrobić, bo wtedy będziemy mieli większy zasięg aż tutaj. I tu możemy podbić księstwo i mamy przewagę wojska. Więc okej, działamy. I wezwiemy tutaj sojusznika z Bretanii. Tylko on gdzieś popłynął aż tam. No dobra. Już tam widzę, że wroga armia idzie na niego. No spróbujemy tam dolecieć, ale nie wiem, czy zdążymy. Ale wygrywa i tak. Okej. Chyba że złapiemy ich tutaj jeszcze. O, właśnie. No tutaj całkowita po prostu anihilacja. I zdobywamy, moi drodzy, przyczółek w Irlandii. No i niestety dalej jest za daleko ten gościu. Ale Majorka już nie jest za daleko. No tutaj możemy już im wypowiedzieć wojnę, więc na spokojnie. Tutaj podbijemy jeszcze takie małe księstwa na tej Irlandii, które nie mają żadnych sojuszy. Na szczęście armie wikingów są tak OP, że tutaj te podbijanie to jest czysta przyjemność. Tak pomyślałem, że dobra, przejmiemy całą Irlandię, bo to już jest taka mała wyspa, nie taka duża jak tutaj Anglia, Walia i Szkocja. No i proszę, Irlandia już o wiele lepiej wygląda. I lecimy, moi drodzy, teraz na Majorkę. Wystawiamy całą armię tutaj, 3,5 tysiąca i od razu wypływamy tutaj. Nasze wojsko ląduje i bijemy się z wrogiem i pokonujemy go elegancko. Nie no, wikingowie są strasznie mocni. Po prostu ta armia niszczy wszystkich. Tą ciężką piechotę, waryscy weterani sobie wrzucicie. Oni po prostu robią masakrę. Ustawiamy sobie tutaj kolejny punkt, gdzie będziemy po prostu startować z armią i podbijamy kolejno tutaj te dwa hrabstwa. I płyniemy sobie najpierw na jedną wyspę. Elegancko, podbiliśmy jedną i teraz płyniemy na drugą. Też bez problemu tutaj rozwalamy armię, nawet nie musimy przejmować miasta. I elegancko, Ibiza jest, Majorka jest, Minorka też jest, więc jest gdzie pływać na wakacje. Teraz przydałoby się pozbierać nieco tutaj prestiżu, żeby stworzyć własne królestwo. W ogóle bardzo fajnie wygląda dwór Nordów. Chyba Najbardziej mi się podoba. A i teraz jako król możemy prosić o pieniądze papieża, nice. Chyba też, moi drodzy, czas na kolejną tutaj wyspę, czyli tutaj całe księstwo Alguansa, coś takiego. Wystawimy sobie armię na Majorce i najpierw popłyniemy sobie może tutaj na wybrzeże Afryki. Jak to przejmiemy, to ruszymy na wyspy. Dobra, jedna prowincja zajęta i popłyniemy sobie tutaj na to plemię. O, co jest? A, bo mamy rozjemcę, więc tutaj nie potrzebujemy 100% wojny, żebyśmy wygrali. Więc przejęliśmy dwie prowincje i koniec, okej? I tu jeszcze mamy Maderę, taką malutką wysepkę, więc to też przejmiemy. W ogóle tutaj tak śmiesznie ten napis się Islandia złamał. I płyniemy na tą małą wysepkę. O, mają tam 2000 wojska, dochodzi do bitwy, ale tutaj no mamy przewagę liczebną. No i elegancko przejmujemy. Dobra, Irlandię sobie w międzyczasie będziemy zjadać. Tu już mamy te wysepki. Tutaj już dalej żadnych takich wysepek nie ma, chociaż tu jest taka jedna. Ale to jest jako jedna baronia brana pod uwagę i to już jest część taka kontynentalna, to no nie interesuje nas to. Na pewno Sardynia i Korsyka, Wyspy Egejskie, Cypr i tutaj jeszcze to księstwo. A później zobaczymy, czy tutaj do Indii się przebijemy, czy będziemy mieli zasięg. O, możemy mieć tutaj sojusz z cesarzem bizantyjskim. Genialna sprawa. No to co? Czas na Sardynię. Oni nie mają żadnych sojuszników i później się człowiek dziwi, że tak łatwo idzie podbój. Dobra, rypiemy tutaj jakąś wrogą armię. O, złapaliśmy królową. I koniec wojny. Coś czuję, że zdobycie Cypru może być nieco ciężkie. Ale póki co ta prowincja. Płyniemy od razu tutaj na stolicę. W ogóle ile on ma armii? 2300. No to niewiele. I tutaj sobie stworzymy księstwo Krety. O, jakieś bunty tu mamy. A w ogóle tutaj u nas na Islandii ostro. Chyba czas tutaj z Danią się również zmierzyć o tą jedną wysepkę tutaj. Plemię Rone. Coś takiego. Mamy przewagę, więc to bez problemu. Dobra, od razu wszystkich wysyłamy tutaj. Może jakieś bitwy tu będą się toczyć. Wyspa zdobyta. Teraz trzeba by od razu lecieć na stolicę. Ale tutaj w ogóle Dania się utworzyła. Stolica zdobyta, a ja w ogóle nie widzę naszego przeciwnika, bo oni trochę tak dużo wojen toczą. O, tutaj mamy załamanie psychiczne. Tutaj pójdziemy w biczowanie się za grzechy. Też stworzymy swoją własną tutaj kulturę. Oddzielimy się od nordyckiej. Ja jestem naprawdę bardzo ciekawy, gdzie jest duńska armia? Dobra, ale tak czy inaczej kończymy wojnę. <laughs> Bez żadnej bitwy w sumie. I mamy piękną wysepkę. A gdybyś tak ze Szwecją powalczyć. O Holandię. Wyspa przejęta i ruszymy sobie na stolicę. O, oni przypłynęli na tą wyspę, skubańcy. Ale dobra, ja im przejmuję stolicę. A gdybyśmy złapali tutaj tą armię, bijemy się, tutaj Szwedzi dochodzą, ale za późno już jest. Dobra, dajmy radę. Więc bardzo fajnie. Oni coś tam nawet chcą odbijać, ale nie pozwolimy im na to. O, klepiemy ich elegancko. O, nawet wygrywamy wojnę. No i bardzo fajnie. Tutaj na Morzu Bałtyckim, czy jeszcze coś nam zostało tutaj z tych wysepek? Tutaj jeszcze to byśmy mogli podbić, tą wyspę tutaj. Plemię Sundu. Dobra, i póki mamy Cesarstwo Bizantyjskie po naszej stronie, byśmy powalczyli może tutaj z tym Imperium Arabskim. O to księstwo Cypru. No niby siły wyrównane dosyć mocno. Może jeszcze dorekrutuję trochę wojska. Chociaż widzę, że tutaj ten cesarz ma dosyć taką poważną chorobę i kwestia jest taka, czy jego kraj zaraz się nie rozpadnie po jego śmierci. I kolejne bunty na Islandii, co jest grane? Nie żeby to był jakiś problem, ale tak w sumie trochę dziwnie. No, niestety to cesarstwo nie rozpadło się. Ale tutaj widzę, że sojuszników potracili, 23 tysiące tylko armii, więc wypowiemy tutaj wojnę. Wezwiemy oczywiście cesarza Bizancjum, króla Bawarii, no i tego króla z Anglii też czemu nie. Armię sobie wystawimy na Krecie. Mamy fajny prestiż, taki ujemny. Dobra, powiedzmy sobie tutaj, ten cesarz Bizancjum coś tutaj kombinuje, bo ta armia tutaj poleciała na te wyspy, a cesarz Bizancjum woli tutaj atakować, okej. Więc też tak możemy zrobić. Dobra, ładny przyczółek sobie tutaj robimy w Jerozolimie. Przecież to wiadomo, że tutaj po prostu wikingowie najechali Jerozolimę i ją przejęli podczas wojny z Arabami. Ale coś tutaj chyba płyną już w naszą stronę, no coś tak patrzę. O, i tutaj lądują. Nie wszystkie wojska tutaj zmierzają. Zdążymy, zdążymy, ale nie wiem. Dobra, wygrywamy na luzie. <laughs> Tutaj sobie zregenerujemy siły, niech ci, co przejmują, to niech przejmują. A armia będzie się szykowała do kolejnej bitwy pewnie. O, dokładnie, Arabowie tutaj wracają. Ale na spokojnie tutaj mamy dużą przewagę. Tutaj coś Arabowie się kręcą, ale 3,5 tysiąca wojska tylko. O, już trochę więcej. Więc może gdzieś tutaj po prostu będziemy się też tak stawiać, żeby tutaj nas nie zaatakowali w razie czego. Kolejna prowincja przejęta. Teraz przydałoby tutaj coś z nimi powalczyć. Szczególnie gdzieś na jakimś forcie. Sojusznik idzie za nami, idzie, więc powinniśmy dać radę. Dobrze, dochodzi do bitwy. No i pięknie ich tutaj tyramy. Teraz to jest kwestia po prostu przejmowania prowincji. Jednak no tutaj cesarz Bizancjum bardzo nam pomaga. Ale to też jest mu ta wojna na rękę, bo tutaj no taki glob mieć za plecami. Trochę lipa. Dobra, kolejna bitwa. Lecimy tam z jedną armią pomóc. Dobra, i wygrywamy wojnę, 97%. I moi drodzy, bardzo ładnie. Tutaj mamy kawałek Cypru. Teraz byśmy musieli poczekać na śmierć tutaj króla Bizancjum, żeby nam się sojusz skończył, a później będziemy mogli coś tutaj dalej działać. A jak tam nasza Szwecja? 12 koła wojska mają. Dużo. A mam minusowy prestiż, więc tak nie bardzo teraz z wypowiadaniem wojen. I znowu jakieś bunty, oni są nienormalni. Po co oni to robią? O, moi drodzy, i niestety nasz król zmarł w wieku 78 lat, więc trochę pożył. I z tego co widzę, moi drodzy, nie doszło do jakichś specjalnych rozpadów. Bo tu widzę, że tylko Kreta się oddzieliła. Tutaj też Królestwo Sardynii powstało, ale to jest praktycznie tam kilka prowincji, chyba ze dwie. Tutaj tak samo Irlandia jest taka malutka. Irlandia jest mniejszością na Wyspach Irlandzkich, co nie, to jest ciekawe. No tutaj nam się porobili jacyś wasale, no bo niestety ten przeklęty, zrównoważony podział. Ale tutaj cesarstwo bizantyjskie urosło mega, bo niestety pomogliśmy im tutaj w wojnie z Bułgarią i teraz są tacy ogromni. I w sumie, moi drodzy, tutaj no co, byśmy musieli się po prostu powalczyć z cesarstwem bizantyjskim i w sumie tyle, bo te wysepki, no i ze Szwecją tutaj o tą jedną wyspę. A tutaj do Indii niestety nie mamy zasięgu dyplomatycznego. A tutaj do tych wysp, kurde, to samo. Czyli nawet mając tutaj przyczółek w Cyprze, to nie jesteśmy w stanie sięgnąć tutaj Indii. Tak czy inaczej, moi drodzy, myślę, że założenie tego odcinka zostało zrealizowane. Stworzyliśmy imperium. Myślę, że takie właśnie tutaj na morzach, gdzie kontrolujemy praktycznie wszystkie wyspy. No niestety tutaj gra nie przewiduje utworzenia cesarstwa, jeżeli mamy mniej niż 80 prowincji. Więc myślę, że tutaj, moi drodzy, po prostu zakończymy. Ja mam nadzieję, że taki odcineczek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu i subskrypcji. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, hej!